Może przeżywają i dalej walczą?
Nie tym razem. Wykonać.
Nie, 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 tylko nie wykonać!
To nic osobistego, Jones. Chociaż sprawi mi to przyjemność. Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
Fundament. Tak jest.
Tak.
<laughs>
No.
Wow, ten to długo tutaj... <laughs> długo nie powstał.
Okej, wyrwał go z tej maszyny. Uratował go.
Widziałam twoją śmierć.
Ale lepę oberwał.
Jest!
Nie no, Dwayne Johnson!
Jest!
The Rock!
Mówiłem, że wyjdzie!
Co jest?
Co jest?
Marzenia się spełniają.
Wróciłeś po mnie.
Obiecałeś mi, geno.
<laughs> Dziwnie wygląda.
Rok!
<laughs>
Ha! Nie mam pytań.
Jest i on. Z nim mamy większe szanse.
No nie gadaj, no!
Tego się nie spodziewałem.
No nie gadaj!
Dobra, jaki jest plan?
Powiedzieliście? Podniósł brew, podniósł brew.
O.